Rafał Trzaskowski w kluczowym momencie kampanii prezydenckiej 2025 zaskoczył wszystkich, spotykając się w toruńskim pubie z liderem Konfederacji, Sławomirem Mentzenem oraz Radosławem Sikorskim. Wspólne piwo i rozmowa w mediach społecznościowych wzbudziły kontrowersje i podzieliły opinię publiczną. Czy to polityczny manewr, czy gest jednoczący? Piwo wywołało burzę wśród sympatyków Konfederacji, rodząc pytania o prawdziwe intencje uczestników. Warto posłuchać, jak różne środowiska ocenili ten nieoczekiwany zwrot w kampanii.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Wybory prezydenckie zaplanowane na 2025 rok zyskały zupełnie nową dynamikę, kiedy to Rafał Trzaskowski, znany polityk z obozu Koalicji Obywatelskiej, zdecydował się zasiąść do nieco niestandardowego spotkania przy jednym stole z Sławomirem Mentzenem oraz Radosławem Sikorskim. To niecodzienne zgromadzenie miało miejsce w popularnym toruńskim pubie, przyciągając uwagę nie tylko lokalnych mieszkańców, ale i mediów narodowych. Było to spotkanie, które szybko odbiło się szerokim echem, prowokując liczne dyskusje zwłaszcza wśród sympatyków Konfederacji, której liderem jest Mentzen. Czy był to przyjazny gest mający na celu zademonstrowanie możliwości współpracy ponad podziałami politycznymi, czy raczej precyzyjnie przemyślany ruch w ramach strategii kampanijnej? Polityczna scena w Polsce zadrżała w posadach na chwilę przed decydującą rundą wyścigu o najważniejszy urząd w kraju. Rafał Trzaskowski, który podjął się wyzwania kandydowania z ramienia Koalicji Obywatelskiej, wybrał dość zaskakujące miejsce dla swojego politycznego manewru. Wizyta w przybytku Sławomira Mentzena, osoby zdecydowanie kojarzonej z Konfederacją, której postawy często znacząco odbiegają od tych prezentowanych przez Koalicję Obywatelską, była wydarzeniem, które przykuło uwagę opinii publicznej. W trakcie tego spotkania, które było swoistym epilogiem po debacie, politycy razem sięgnęli po kufle piwa. Czyn ten, jakkolwiek symboliczny, wzbudził silne emocje i wymagał interpretacji. Media w Polsce szeroko komentowały ten moment, zwracając uwagę na różnorakie reakcje zarówno zwolenników jednego, jak i drugiego obozu politycznego. Ten zaskakujący polityczny spektakl miał swoją kontynuację. W sobotę, niezbyt długo przed planowaną drugą turą wyborów prezydenckich, Rafał Trzaskowski wziął udział w transmisji na żywo na popularnym kanale YouTube prowadzonym przez Sławomira Mentzena. Tego typu spotkanie miało charakter poważnej rozmowy, co, jak podkreślał sam Mentzen, stanowiło doskonałą platformę do wyrażenia i rozpowszechnienia postulatów, które leżą u podstaw działalności jego ugrupowania. Ta dyskusja była inna niż poprzednie starcie z Karolem Nawrockim, który ma poparcie Prawa i Sprawiedliwości i którego obecność w czwartkowej debacie podkreślała różnice w podejściu i stanowiskach obu stron.
Pomimo wyraźnych różnic w poglądach, które poskutkowały odmową Trzaskowskiego do podpisania deklaracji Mentzena w przeciwieństwie do Nawrockiego, rozmowy przebiegały w spokojnej i rzeczowej atmosferze. Niemniej jednak finał tej wymiany poglądów miał miejsce w pubie Sławomira Mentzena. To nieoczekiwane zakończenie długiego dnia debatowań w postaci wspólnego spożycia piwa było zaskoczeniem dla wielu obserwatorów sceny politycznej. Akcja ta dodała dodatkowego wymiaru politycznemu sparingowi, pokazując, jak polityka potrafi zaskakiwać swą nieprzewidywalnością. Po zakończeniu oficjalnej debaty politycznej miało miejsce nieoficjalne spotkanie w popularnym toruńskim pubie, który należy do znanego przedsiębiorcy Sławomira Mentzena. Przy jednym stole zasiedli wtedy ważne postacie polskiej sceny politycznej. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, gospodarz pubu Sławomir Mentzen, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski oraz szefowa sztabu wyborczego Trzaskowskiego Wioletta Paprocka. Radosław Sikorski uwiecznił to wydarzenie na filmie, który następnie opatrzył komentarzem o obywatelskiej jedności, pisząc, że to spotkanie jest dla Polski, która łączy ludzi, zamiast ich dzielić na różne obozy. To nieformalnie zorganizowane zebranie nieźle zdziwiło bywalców tego lokalu. Szybko zyskało na popularności w mediach społecznościowych, w których użytkownicy zaczęli udostępniać nagrania i wyrażać swoje opinie na temat symboliki tego spotkania. Dla niektórych stanowiło ono przykład konstruktywnego dialogu pomiędzy różnymi ugrupowaniami politycznymi, co było odbierane jako pozytywny gest w stronę porozumienia. Jednak znajdowali się również tacy, szczególnie wśród sympatyków Konfederacji, którzy widzieli w tym spotkaniu przejaw politycznej zdrady swoich ideałów. Nieobecność Radosława Sikorskiego w pubie nie była przypadkowa, bowiem nim się pojawił, regularnie uczestniczył w rozmowach z obecnymi tam osobami oraz dzielił się swoimi doświadczeniami na temat polityki na platformach społecznościowych. Wideo z tego spotkania szybko zyskało na popularności, stając się wirusowym hitem. Sam premier Donald Tusk również postanowił dorzucić swoje zdanie, publikując nagranie z toastem i słowami „Na zdrowie", co wydźwiękiem miało być kolejnym wyrazem poparcia dla integracji. W rezultacie w środowisku Konfederacji wyrosła znacząca kontrowersja. Wielu zwolenników i polityków tej partii czuło się zaskoczonych oraz zawiedzionych rozwijającą się sytuacją. Znani publicyści prawicowi, tacy jak Jacek Karnowski, niezwłocznie przystąpili do oskarżania Sławomira Mentzena o zdradę wartości reprezentowanych przez Konfederację. W swoich wypowiedziach porównywano Mentzena do historycznych postaci jak Janusz Radziwiłł, oskarżając go o kolaborację z Platformą.
Jeden z czołowych prawicowych komentatorów, Rafał Ziemkiewicz, stwierdził jednoznacznie, że takie działanie wskazuje na polityczną niedojrzałość Mentzena i skrytykował jego skłonność do swoistej uległości wobec strategii podejmowanych przez przeciwników politycznych z Platformy Obywatelskiej. Krzysztof Bosak, będący jednym z przywódców Konfederacji, nie ukrywał swojego zaskoczenia informacją o tym spotkaniu, które dotarło do niego w trakcie uczestnictwa w programie nadawanym na żywo. Chociaż starał się wprowadzać do owej sytuacji wygaszające emocje komentarze, przyznał, że osobiście nie podjąłby się takich działań związanych z udziałem w spotkaniu z Trzaskowskim, szczególnie w gorącym okresie kampanii wyborczej, kiedy to każdy krok może być odebrany jako strategicznie istotny. Sławomir Mentzen poczuł się zmuszony do szybkiego wyjaśnienia swojego spotkania z obecnym prezydentem Warszawy, Rafałem Trzaskowskim, które odbyło się przy okazji nieformalnej rozmowy przy piwie. W erze mediów społecznościowych, gdzie czas reakcji jest kluczowy, Mentzen postanowił błyskawicznie zamieścić oświadczenia oraz szereg grafik, mających na celu zapewnienie opinii publicznej, że jego działalność polityczna nie ma nic wspólnego z żadnymi nielegalnymi organizacjami. Chciał zaznaczyć, że sam nie identyfikuje się ani z mafią, ani z żadną sektą. Podkreślał, że spotkanie, o którym mowa, stanowiło jedynie przykład normalnych interakcji i działań pomiędzy politykami, które w demokratycznym społeczeństwie są naturalnym elementem życia publicznego. Jednakże mimo zapewnień Mentzena, reakcja niektórych wyborców, zwłaszcza sympatyków Konfederacji, była dość emocjonalna i krytyczna. W sieci pojawił się szereg wypowiedzi, w których wyborcy otwarcie wyrazili swoje rozczarowanie i brak zaufania wobec jego partii, deklarując, że w przyszłości nie będą na nią głosować. W ten sposób okazali swoją dezaprobatę dla działań swojego dotychczasowego lidera. Profesor Kazimierz Kik, uznany politolog, w rozmowie z Polską Agencją Prasową wyraził swoje sceptyczne spojrzenie na całą sytuację. Zwrócił uwagę, że symboliczne wspólne piwo mogło nie być niczym innym jak wymuszoną kalkulacją polityczną. Według profesora nie chodziło o autentyczny dialog, lecz raczej o pragmatyczne działania na scenie politycznej, które miały na celu osiągnięcie wzajemnych korzyści. W jego ocenie mogło to być posunięcie strategiczne mające na celu pozyskanie poparcia wyborczego Mentzena, traktowanego jak cenny kapitał polityczny w kontekście przyszłych wyborów i koalicji. Sieć portalów informacyjnych takich jak Onet, PAP, Gazeta Prawna oraz portal wyborcza.pl przekazywały informacje o tej sytuacji, a w mediach społecznościowych takich jak Facebook i YouTube zarówno Mentzen, jak i inni politycy aktywnie dzielili się swoimi spostrzeżeniami, próbując wpływać na bieg wydarzeń i opinię publiczną.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.